Witam, mam na imię Witek. W tej prezentacji pokażę, w jaki sposób dodawać nowe moduły do systemu ERGO_MIX.studio. W poprzedniej prezentacji stworzyłem, właściwie przerobiłem system zarządzania dokumentami na system zarządzania kontaktami z klientami, czyli tak zwany C R M. Otworzę sobie ten nowo powstały moduł. Mamy tu moduł zarządzania kontaktami z klientami. Chcę w tej chwili dorobić moduł zarządzania projektami. Powiedzmy, że nasza firma prowadzi projekty dla klientów. W tym celu otwieram panel konfiguracyjny. Widzimy, że mamy tu jeden moduł. Postaram się stworzyć nowy moduł. Aby to zrobić, klikam przycisk nowy moduł. Wpisuję prefiks. Niech to będzie projekt. Projekt. Zatwierdzam. To chwilkę potrwa. Już zrobione. Powstał nowy moduł o nazwie projekt. Niech to będzie nie projekt, a projekty. Wpisuję nazwę podmiotu. W tym wypadku jest to projekt. Następnie projekty, liczba mnoga, projekty dla projektu, znajdź projekt. Wybieram dodatkowo jakąś ikonę tego modułu. Niech to będzie taka ikona. I już mam stworzony nowy moduł projektu. Widzimy, że tu nie ma, jest jedynie stworzony nowy moduł, natomiast nie mamy żadnych zakładek, takich jak na przykład w systemie C R M. Także dodaj, dodajemy nowe zakładki. Posłużę się tu ściągawką, niech to będą zakładki typu projekty, zadania, dokumenty, zasoby, finanse. Projekty. Tu system automatycznie dodał domyślne, domyślną, domyślny zestaw kolumn. Dobrze, sprawdźmy sobie, czy to działa. Zamykamy, uruchamiam ponownie. Mamy dodatkowy moduł projekty. Przejdźmy sobie tu na tą, ten, do tego modułu. Widzimy, że w górnej części mamy listę projektów. Na dole jest powiązana listę zakładek. Zdefiniujmy, dopasujmy sobie to do brzegów, żeby było lepiej widoczne. Zasoby, Dopasowany. Tu już w tej chwili można, można edytować i dodawać dane, ale są to tylko takie podstawowe, domyślne dane. Postaram się rozszerzyć tą listę o takie pola, które będą definiowały projekt. Przechodzę do konfiguracji i tu definiujemy projekty. Takie, może listę zostawimy bez zmian, jedynie doda-, dodamy sobie jedno pole, które będzie definiowało nam budżet projektu i dzięki temu będziemy mogli sumować koszty projektów. Dodamy tu stopkę sumującą, pola obliczeniowe, opisy. Opisy dodamy tutaj opis projektu. Projektu. Panel grupowania nie. Dobrze, kalkulacje tak, czyli mamy obliczeniowe linii, czy brutto, obliczenie V A T. Nie, może nie, brutto nie, obliczenie w linii będzie. Słowniki zdefiniujemy sobie później. Zdefiniujemy jeszcze formularz wprowadzania projektu i to jest tu, damy takie tu informacje jak przypomnienia, kolor, zatwierdzona, priorytet, numerację, dotyczy akcji postęp, miejsce, tu damy ilości, ilość kwoty, kwoty, następnie netto V A T i brutto. Możemy dać jeszcze przepłatę. Także tu mamy pola obliczeniowe. To tu system obliczenia. Dobrze, w tej chwili mamy zdefiniowany formularz projektu. E, może przejdziemy jeszcze na tę kolumnę, gdzie, żeby to było widoczne. Zatwierdzone przypomnienie, kolor, priorytet. Dobrze, mamy zdefiniowany projekt wraz z formularzem wprowadzania danych. Zróbmy sobie to samo z zadaniami. Zadania, zatwierdzone przypomnienie, kolor, priorytet, numer zadania, to daty, termin. Tu z projektami też sobie damy w formularzu daty. Daty są.
Terminy, dobrze. Ok, wstępnie niech to będzie postęp, akcja. Ok, zdefiniowaliśmy sobie dwie zakładki już w tej chwili, projekty oraz zadania. Sprawdźmy, jak to wygląda. Przechodzimy na zakładkę projekty. Mamy tu już formularz do wprowadzania informacji o projekcie oraz możemy, mamy też dodatkowe pole opisu projektu i już możemy wprowadzać informacje o projekcie. Powiedzmy, że to będzie pierwszy projekt. I jeszcze dodam numerację. Numerację możemy ustawić automatyczną numerację, ale że tu nie mam, także wpiszę to jedno. Pierwsze, dodamy drugi. Drugi projekt, niech to będzie projekt, może, przepraszam, to nie to, to będzie tu, a numeracja będzie zero zero dwa. I już mamy wprowadzone dwa projekty, pierwszy i drugi. Dodam zadanie do pierwszego, zadanie do pierwszego projektu. Projektu. Zatwierdzę. Dodam zadanie do drugiego projektu. Może tu. Jeszcze dodam jeden. Widzimy, że już mamy, już mamy możliwość wprowadzania, definiowania informacji dla danego projektu. Oczywiście ten formularz też możemy rozszerzyć, podobnie jak to zrobiliśmy dla formularza projektu. To w zasadzie wszystko, co chciałem pokazać. Jest to bardzo prosty i szybki sposób definiowania kolejnych modułów w systemie. A jeszcze, jeszcze jedna sprawa, chodzi o, o definiowanie słowników. Postaram się tu w tej chwili dodać kilka wartości słownikowych dla projektu, powiedzmy rodzaj projektu, niech to będzie projekt informatyczny, programowanie, powiedzmy to będzie program dla oprogramowania.
Oprogramowanie, powiedzmy, niech to będzie projekt sprzedażowy i budowa sieci, powiedzmy. Sieci, mamy projekty, zdajemy statusy. Zdefiniujemy tu jeszcze statusy, niech to będzie status planowany, planowany w trakcie, w trakcie i zakończony. Zakończony, czyli to, to, to dotyczy projektu. Może też e, wybierzmy sobie zadanie. Dla zadania będzie podobnie, czyli powiedzmy zadania typu e, programowanie, konsultacje, spotkania. Wystarczy trzy. Zdefiniujmy sobie statusy dla projektu, nie, zasoby, tak, e, zadania, przepraszam, i statusy planowane, to będzie zadanie planowane i realizowane oraz zakończone. Także mamy już słowniki zdefiniowane dla projektu. Sprawdźmy, w jaki sposób to działa. Dobrze, przechodzimy na zakładkę projekty. Mamy tu pierwszy projekt, pierwszy projekt jest ten. Sprawdźmy. Możemy wybrać oprogramowanie, możemy wybrać status planowany. Podobnie dla drugiego, dla drugiego projektu będzie to sprzedażowy i w trakcie zatwierdzamy. Mamy już słowniki. Zróbmy sobie to samo z zadaniem. Programowanie realizowane. Także mamy również zdefiniowane słowniki dla, dla wybranych modułów. Dziękuję, to wszystko.